Siema, z tej strony Eryb, to jest moje HOTDOG16CHALANGE. Pozdrawiam. Słuchajcie tego gówna. Ona dała mi na pieska, spodziewa się dziecka. Figurę grecka, zakładaj OFA. Twoja zwykła deska, nie dotykam ściewa. Ona do stream perła, spodziewa się dziecka. Ona dała mi na pieska, spodziewa się dziecka. Figurę grecka, zakładaj OFA. Twoja zwykła deska, nie dotykam ściewa. Ona do stream perła, spodziewa się dziecka. Strzelaniny o tereny, grawitacja lotu. Jak Bin Ladena ciebie pochowamy w morzu. Zarabiamy na wyścigach, ty zwykły amator. Ja wsadzam ciebie do więzienia jak El Chapo. Teksańska masakra, jedzie pogotowie. Za każdym rogiem piły motorowe. Dzwoni Motorola, Szwed wyłapał kosę. Dajcie mi kuponik albo latynoskę. Al-Kaida, Hezbollah, Habas, Huti. Wykorzystam ciebie, mów mi Rasputin. Baban Ejerdi, Sabit Lendi. Trzymają mi rakietę jak Sabalenki.
Podkładamy bombę, wysadzamy kawalerki. Podkładamy bombę, wysadzamy kawalerki. Podkładamy bombę, wysadzamy kawalerki. Podkładamy bombę.
To ja, Eryb, to było właśnie moje HOTDOG16CHALANGE. Pomagamy dla Fortuny, zarabiamy na bukmacherce, się tak trzyma. Ode mnie dwie gorące nominacje. Po pierwsze, Baggio. Prosto ze słonecznych Rukławek do słonecznych Rukławek. Wysyłamy pierwszą nominację. Druga nominacja, Paweł P., pseudonim Monster. Niech to się tak kręci.
Prosto do Biesowa.
I zagraniczna nominacja. Luke Skywalker! Po, po, po!